Cześć wszystkim, Rafał z tej strony. Dzisiaj tak jakby kontynuacja filmiku z 5 maja, kiedy przykładałem larwy do miseczek matecznikowych. Tutaj mam 5 mateczek. Reszta mateczników, jeden się nie udał, a 3 mateczniki już zabrałem do innych rodzin, tak żeby matki pszczele wygryzły się z mateczników, a z tą resztą dzisiaj je oznakuję i będziemy je poddawać do ulików weselnych. Może się przełączę. Naprawdę wychów takich matek nie jest jakiś skomplikowany. No pokaż się. O Jezu. Żwawa. Mam tu takie urządzenie. No, z powrotem. Siedzi sobie w tym urządzonku. Będziemy znakować, tylko ona musi się tu odwrócić grzbietem do góry. Ją unieruchomimy w takim miejscu, żeby można było ją oznakować. O, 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 o. No nie ruszę się.
Wygląda na taką, której nic nie dolega. I ona sobie powędruje do ulika weselnego. Na razie jeszcze ją schowamy tutaj. Matecznik zagniatamy, żeby nie weszła z powrotem. Jedna matka trafi do... Tu nic nie widać. Jedna matka trafi z powrotem do rodziny wychowującej. I tam się będzie unasienniała. To jest ul, w którym matki były wychowywane. Teraz jedną oddajemy. Matka sobie poszła. I na własne potrzeby wystarczy. Jedna seria, druga seria. No chodź.
No, naprawdę trzeba uważać, żeby im się krzywda nie zrobiła, bo naprawdę łatwo można je uszkodzić. Zdarzyło mi się, niestety. A szkoda takiej świeżej mateczki. No i gdzie idziesz? No, zaraz mi zwieje. No chodź, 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 chodź. Z powrotem. Zaraz pójdziemy na pasiekę zasiedlić jakieś uliki. Mam takie, kupiłem sobie nowe uliki w tym roku, których nigdy nie używałem. O, naprawdę żywe te matki. Już wam pokażę. Taki ulik styropianowy. Nie wiem, jak tu się będzie z nich korzystało. Przegroda na ciasto, 3 rameczki. No i mam nadzieję, że zakup był warty swojej ceny. I tak, żeby zasiedlić taki ulik, najpierw musimy wtopić w tą rameczkę węzę, którą trzeba dociąć.
I tak, mamy matkę w klateczce. Klateczka jest odbezpieczona. Oj, tu chyba ciasto będę musiał dołożyć. Tą matkę włożę do ulika na spód i strząchnę do tego ulika trochę pszczół. Nie będę tutaj odmierzał szklanki, dwie, półtorej. W komorze trochę ciasta, matka na dole w klateczce zabezpieczona ciastem tylko. To jest matka dopiero co wygryziona. I dlatego ona jest w klateczce, bo nie chcę, żeby pszczoły ją ścięły, które tutaj strząknę. Oczywiście zamknę, wentylacja jest, tak samo wentylacja jest od spodu. Ja je po prostu zamknę do piwnicy na jeden dzień, żeby pszczoły zdążyły się przyzwyczaić do tej matki i ją zaakceptować. Mam nadzieję, że matki będą przyjęte, już tak kiedyś robiłem i nie pamiętam, żeby mi się zdarzyło jakieś ścięcie tej matki. Ale nic, idziemy na pasiekę. Mamy nasz ulik. Matka jest w środku. I tutaj po prostu pszczoły trochę strzepniemy. O, nie trafiłem.
Lotek zamknięty i po prostu wsadzę to na jeden dzień, jedną noc do piwnicy. I tym oto sposobem robię sobie matki na własny użytek. Mam te matki wtedy, kiedy ja chcę, wtedy, kiedy mi są potrzebne. Mogę je unasienić, mogę ich bez unasieniania poddać do rodziny, bądź też wyjąć taki matecznik, co jest najskuteczniejszą metodą poddania, bo taka matka poddana w mateczniku, który ma się za chwilę wygryźć, ona jest traktowana przez pszczoły jako swoja własna, więc nawet jeżeli mamy jakąś rodzinę, która nie jest skłonna do przyjmowania cudzych matek, to jest najlepsza metoda, bo ona jest traktowana jako ich własna. Także z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Jak się podobało, zostaw łapkę i subskrypcję. Na razie, cześć.